W nowym odcinku dzisiaj gramy w Sister Location, czyli grę typu FNAF.
Why won't you let me play with her?
I właśnie już trochę to testowałem. I właśnie wiem, że tutaj lecimy połowę windą.
Welcome to the first day of your exciting new career. Whether you were approached at a job fair, read our ad, and
Musimy wjechać tą windą.
or if this is the result of a dare, we welcome you.
Oczywiście nie przeżyć. Teraz będziemy, i teraz będzie większość odcinków.
I will be your personal guide to help you get started.
Mam nadzieję, że strasznie dziwne pluszaki, które czasami są torturowane, czasami odwalają same głupoty.
I'm Model 5 of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit. Your new career promises challenge, intrigue, and endless janitorial opportunities.
No właśnie, będą. Za miesiąc się ogarnie.
Please enter your name as seen above.
Okej. Moja nazwa to jest N.
It seems that you had some trouble. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment. Welcome, Eggs Benedict.
Rozumiem cię. Pozdrawiam wszystkich widzów i dajcie lajka i suba i dzwona. Żeby takich filmów było więcej o FNAFie. By to nie takie proste. W ogóle to są różne dźwięki. Na przykład to. To. Co tu jeszcze robi dźwięk? O, tu robi jeszcze dźwięk. Guziki.
You can now open the elevator using that bright and obvious button, allowing to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter.
No to wszystko, co tu robi. Otwieram, idę do wenta. Nie wiem, czemu ja polubiłem biegnąć. No chyba w wencie się biega.
Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another contender in children's entertainment.
Dobrze. Widzowie, lecimy. Nie wiem, z nóżek.
Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented out for private parties during the day.
Uuu, zielone, zielone. Robię sobie zielone.
And it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning.
Czemu ty się na mnie gapisz? Ale to przepraszam.
You are now in the primary control module.
Jest być prywatny.
It's actually a crawl space between the two front showrooms. Now, let's get started with your daily tasks.
Dźwięki.
View the window to your left.
Wiem, chyba sobie kliknąć to.
This is the Ballora Gallery Party Room and Dance Studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza.
Ballorę musimy sprawdzić. Ballora chyba jest łatwa. No sobie Ballora jest dla mnie łatwa.
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage.
U mnie była bardzo prosta. No z Ballorą.
Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Z Ballorem to walczyłem tak, że biegnąłem cały czas. To świecimy. Walczyłem cały czas i
Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation.
nic nie stało.
Press the red button now to administer a controlled shock.
Dlatego musimy teraz wygrać. Co? To?
Maybe that will put the spring back in her step.
Idealnie, szok. Ciepły szok. Wróciła na mnie i tak. I to teraz mam No już grzecznie jest.
Let's check the light again. Excellent.
Grzecznie siedzi.
Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow.
Wróciła na miejsce. W Fongaju. Widzowie, patrzcie.
Now view the window to your right.
Jest to głośnik, który nie działa.
This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy Encourages kids to play and share.
No to nieważne, widzowie, że głośnik nie działa.
Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to.
Ma jakieś dziwne dźwięki wydaje. Halo, jesteś tam?
Looks like Funtime Foxy is taking the day off.
Funtime Foxy, jesteś?
Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
No oczywiście, że szok. A czego się spodziewałem, jak nie szoku? Biedna. Biedna Funtime Foxy. Ona mnie musiała tak mocno.
Let's try another controlled shock.
Ale zabawa, widzowie! Możemy się bawić robotami, je torturować! No nareszcie wróciłeś, Funtime Foxy.
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order. Great job. In front of you is another vent shaft.
Tu chyba jest.
Crawl through it to reach the Circus Gallery control module.
No okej, to idziemy do venta. Lecimy! Bigim!
Motion trigger. Circus gallery vent.
Cicho bądź! Nie, nie lubię koszmarów. Koszmarki nocne mnie straszą.
On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium.
A to dopiero jest creepy.
Let's check the light and see what Baby is up to.
Aha, świecimy. No nie ma tu nikogo, bo oczywiście gdzie masz mieć potwora?
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later.
Nigdy, nigdy.
Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock.
Oczywiście, widzowie, musimy użyć szoku. A czego się można spodziewać, jak nie szoku? Co, wróciłeś? Ja cię ma Circus Baby nie widzę.
Let's try another controlled shock.
Widzowie, widzicie Circus Baby, bo ja nie widzę Circus Baby. Widzę, chyba musi znowu szoku, że wróciła na miejsce w sumie. Tutaj prędzej bawimy dobrze, niż w ogóle pracujemy.
Let's try another controlled shock.
No oczywiście, że szok. I co? Jesteś znowu? No nie widzę cię dalej.
Great job, Circus Baby. We knew we could count on you.
Trochę wróciła, ale chyba nie chciała wrócić, bo za bardzo się trzymała.
That concludes your duties for your first night on the job. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back.
Dobra, widzowie.
Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Ta gra mi się bardzo już podoba. Co? O, mogę wrócić. Jej, będę mógł jeść popcorn? O nie. To się dobija do wenta, widzowie.
Motion trigger. Circus gallery vent.
Goni nas. Uciekam. Aha. Jej. Wróciłeś do domu? <gasps> Czy jestem tacą z mlekiem? <gasps> Widzowie. Nie uwierzycie, wróciliśmy do domu. Nareszcie wróciliśmy do domu.
Another day, another dramatic entry in the lives of Vlad and his distressed mistress.
O, jestem. No przepraszam bardzo.
Where will they go? What will they do?
Nie fajnie mam domek, ale czemu u mnie w domu jest to?
All of that and more happening now. Clara, I tell you, the baby isn't mine.
Właśnie, sam nie wiem.
Count, I tell you that it is.
Tylko to mnie zastanawia w tym domku.
You're the only vampire I've ever loved.
No i to mnie zastanawia, bo to jest normalne.
And the baby turns his bottles into powdered milk.
That doesn't mean anything.
Ale to... Czemu do nas przyszło jakieś dziwne coś?
He sleeps on the ceiling fan.
Upright or upside down.
I my sytuujemy popcorn.
What does it matter? You need to be part of your son's life.
Fajnie, a tu... Chcesz popcorn?
I'm an old man, Clara. I can't be a father.
Nie wygląda jak tylko zrobić uśmiech.
Pay your child support, you Feet.
On to chyba jest cień.
Will Vlad and his disgraced mistress find common ground?
Dlaczego nie mam drugiego oka?
Tune in next time.
Chyba nic nie wiem. O, już koniec filmu? O mój Boże, już nie oglądamy i jemy popcorn. O mój Boże, widzowie. Papa, widzowie, koniec tego odcinku. Jutro też oczywiście nagramy sobie FNAFa. Papa, widzowie, FNAFa 5. Papa, widzowie.